Powoli. Powoli.
Nie moja wina, że masz kaca.
Ech, nie on jeden. Czyli podsumowując, orkowie obawiają się, że mamy to całe ostrze... Eee...
Kenneta, demona z czasów Szarej Wojny.
Od kiedy to demony używają mieczy?
I co to w ogóle za imię?
Kennet ma wiele tłumaczeń. W każdym języku znaczy coś innego. Ludzkim, orkowym, demonicznym i tam w innych.
A, orkowie niesłusznie myślą, że...
A może właśnie słusznie?
Nie, ostrze nigdy nie dostało się do rąk ludzi.
Mekan.
Pomyślałem, że złożę wam dziś wizytę.
W porządku. To moi przyjaciele. Zadra, Senean i Ravun.
Miło mi poznać.
Nam również.
Nam również?
Powiedziałeś im, gdzie jest ostrze?
Jeszcze nie zdążyłem.
To dokąd idziemy?
Jakie my? Idę sam z Mekanem.
Chyba na łeb spadłeś, jak byłeś mały.
Skąd wiedziałeś?
Zdrada ma rację. Albo wszyscy, albo nikt.
A jak wam powiem, że ostatnim miejscem spoczynku ostrza była świątynia Irdorath?
Nie fajnie.
Ta, skacowany durniu. Nie mogłeś wymyślić lepszy komentarz?
O kurwa?
Lepiej.
Ciekawych masz znajomych.
Senean i Ravun znają się od dawna, a kłócą się od jeszcze dawniej.
No to ustalone. Płyniemy bez nich.
Uparte osły.
Byłem, a właściwie jestem łowcą, tak jak mój ojciec. Jeszcze parę lat temu należałem do tej grupy. Specjalny batalion dowodzony przez majora Erhana. Zjednała nas wspólna służba przeciwko orkom i innym bestiom. I to właśnie ten major doprowadził do tego, że musieliśmy się rozdzielić. Przegrupowano nas. Ja trafiłem do trzeciego pułku piechoty szturmowej łowców. Tam on, odnalazłem Raubana. Dopiero po jakimś czasie zrozumieliśmy, kim dla siebie jesteśmy.
A więc chcą mnie odwiedzić, tak? Interesujące. Bardzo chętnie zapoznam tych ludzi. Wkrótce stąd wyjdę. Czekajcie na mnie na zawsze.
Będziemy czekać, panie.
Co z Gerlenem?
Wciąż szukamy odpowiedzi.
Nie śpieszcie się, pośpiech nie służy staranności.
Trzeba będzie ładnie powitać gości. Wszystkie wejścia mają być otwarte. Potwory zostawcie przy życiu. Wejście do Irdorath nie może być bezproblemowe, inaczej by coś podejrzewali.
Człowieku, po prostu nas wpuść, mam pozwolenie od Lorda André.
Pewnie fałszywka. Won!
To nie jest fałszywka. Chciałem po dobroci, ale wy wolicie po złości. Zadra, kolega rycerz ma problemy z łbem.
Już mu się poprawiło.
Wy dranie, pożałujecie! Lord Hagen!
Tobie teraz nie pomoże.
Zadra bardzo nie lubi upartych paladynów.
Dobra, dobra, niech będzie. Przyjmę to pozwolenie. Złazi mi z oczu.
No cóż, mogło się obyć bez tej bitki, ale cel uświęca środki. Wchodzimy, moi drodzy.
Eee, a kto steruje?
Ehm, ups. Zapomniałem zrekrutować żeglarzy.
Jak mogłeś zapomnieć?
No dobra, luz, ktoś się znajdzie. Przeszukam port, poczekajcie tutaj na mnie.
Idę z tobą, we dwóch będzie szybciej.